W poprzedniej lekcji pracowałem z plikami audio, a w tej będę pracował z plikami wideo. Skorzystam z dodaj nowe i przeciągnę z pulpitu trzy pliki wideo. Każdy z nich ma mniej niż 2 mega. Dobrze, upuszczam i zamykam to okienko. Jeżeli mamy problem, aby odnaleźć nasze materiały wideo, gdyż sąsiadują powiedzmy z plikami audio i ikonki mimo wszystko są podobne, to możemy skorzystać z filtra filmy. OK, i ja sobie kliknę na filmie numer 3. Bezpośrednio z poziomu tego ekranu możemy dokonać podglądu naszego materiału wideo.
Tutaj znajdziemy link do dalszych informacji o mechanizmie reCAPTCHA w połączeniu z Contact Form 7.
OK. Nazwa pliku, typ pliku, kiedy wysłano, wielkość, długość. Następnie adres do naszego materiału na serwerze, tytuł, etykieta i opis. Ja w moim przypadku uzupełnię te pola i spotkamy się za sekundę. No dobrze, po uzupełnieniu informacji tylko w odniesieniu do pliku numer 3, zamknę to okno i przejdę do wpisu. Tutaj ponownie skorzystam z dodaj medium i przechodzę do utwórz listę odtwarzania filmów. I właściwie mam tutaj do czynienia z analogiczną sytuacją, co w odniesieniu do listy odtwarzania plików dźwiękowych, jak i utwórz galerię. Także nie będę może już pokazywał całego tego procesu, po prostu wskażę te obiekty i kliknę na utwórz listę odtwarzania. W tym przypadku mamy do czynienia tylko z dwiema opcjami wyświetlania, czyli wyświetlaj listę filmów oraz obrazki. Oczywiście po wskazaniu danego obiektu możemy uzupełnić informację o danym pliku, a ja w moim przypadku skorzystam z wstaw listę odtwarzania. Dobrze, i zaktualizuj. I automatycznie może przejdę do wpisu. I tak, w tym miejscu mam również do czynienia z playerem, możemy wskazywać poszczególne lekcje i odtwarzać.
Tutaj inny sposób na zainstalowanie wtyczki na serwerze to, który możemy nasz dysk twardy, a następnie wysyłamy go za pomocą mechanizmu WordPressa na serwer. I w takiej sytuacji przechodzimy do Tutaj znajdziemy.
No dobrze, w ten sposób możemy pracować z materiałami audio oraz wideo w kontekście czystego WordPressa, czyli bez wykorzystania dodatkowych pluginów. Widzimy, że WordPress całkiem dobrze sobie radzi z tego typu multimediami, jednakże jak wspomniałem na początku poprzedniej lekcji, bardzo rzadko spotyka się obecnie sytuację, w której na tym samym serwerze znajduje się WordPress oraz materiały wideo. Z reguły materiały wideo hostuje się na dedykowanych serwerach, dedykowanych do tego typu celów, a my po prostu linkujemy do własnych zasobów i korzystamy z odpowiednich mechanizmów zabezpieczających. A w kolejnej lekcji będziemy zajmowali się ostatnią metodą wstawiania mediów, mianowicie dodaj adres URL.